Oprócz tego, że te pieniądze trafiły i pomogły tym firmom przetrwać kryzys, to również to, na co zwracaliśmy uwagę, to żeby uzależnić umarzanie tej pomocy od tego, czy te firmy utrzymały zatrudnienie. To było dla nas niezwykle istotne, by firmy nie zwalniały pracowników. I z tej perspektywy czasu, kiedy już mamy za sobą ponad rok, jeśli chodzi o moment uruchomienia tarczy finansowej 1.0, w styczniu uruchomiliśmy też tarczę finansową 2.0, cały czas udzielamy wsparcia w tarczy dla dużych firm. No możemy powiedzieć, że tutaj te cele zostały zrealizowane, bo jeżeli chodzi o kwestię upadłości czy likwidacji firm, to mówimy o kilkuset firmach, które w tym czasie upadły z tych 350 tysięcy, które otrzymały pomoc. To jest naturalne zjawisko po prostu w gospodarce. Jeżeli mówimy o utrzymaniu zatrudnienia, to ono jest, bo my to monitorujemy przy okazji umorzeń, ono jest utrzymane na poziomie 95% w tych firmach, czyli nie wrócił ten demon bezrobocia, który straszył nas od 90. lat.